Witam wszystkich, w tym poradniku pokażę Wam, jak połączyć swoje konto Pokemon Go z kontem Facebook. Trzeba mieć zainstalowanego Facebooka na telefonie oraz być w nim zalogowanym. I oczywiście to się robi na oryginalnym Pokemonie ze sklepu Play, ze sklepu Samsunga, obojętnie. Więc klikamy tutaj na ikonkę swojej postaci. Następnie klikamy na ten pomarańczowy balon. Następnie na te koło zębate. Następnie, jak widać, jest konto Google połączone, przez które się logowałem, i konto Facebook. Klikamy te kółeczko i po kliknięciu już mamy konto połączone.